Dlaczego ludzie decydują się na seks bez miłości? Okazuje się, że powodów może być bardzo wiele. Jednym z powodów są po prostu choroby, różnego rodzaju zaburzenia psychiczne. Może też być nadmierny popęd płciowy, który powoduje, że dana osoba nie jest w stanie jakby się powstrzymać. To też są różnego rodzaju narkotyki, które zwiększają pobudzenie seksualne i powodują to, że ludzie po prostu umawiają się na jeden raz, organizują sobie jakąś osobę i jakby nie wiążą żadnej jakby z nią e, przyszłości, ani żadnej relacji. Jednym z powodów takiego zachowania często są różnego rodzaju trudności w relacjach interpersonalnych. E, to są osoby, które mm, mają małą pewność siebie, e, często jakby nie, wie, nie wierzą w to, że mogą w jakiś inny sposób niż przez swoją seksualność zainteresować e, drugą osobę. Powodem częstych jednorazowych kontaktów seksualnych jest również wpływ subkultury bądź w ogóle grupy społecznej na daną osobę. Innym powodem jest negatywne nastawienie do płci przeciwnej, czyli umówienie się z kimś i wykorzystanie go powoduje, że w jakiś sposób można wyrazić pogardę wobec tej drugiej osoby. Czyli jest to jakby użycie jej jako narzędzia do zaspokojenia swoich potrzeb, takie bardzo przedmiotowe potraktowanie tej drugiej osoby. Innym powodem są kompleksy związane z rolą, swoją rolą seksualną i osoby, które mają tego typu trudności, umawiają się na jednorazowy seks po to, żeby potwierdzić swoją atrakcyjność, po to, żeby da- dalej jakby mieć o sobie mniemanie, że są dla danej osoby obiektem pożądania i że mogą mieć wielu partnerów. Innym powodem tego, że ludzie wchodzą w tak zwane bardzo krótkie, szybkie relacje, jest to, że czasami dana osoba nie ma sukcesu w różnych dziedzinach życia. Czyli nie układa jej się życie towarzyskie, nie układa jej się życie zawodowe i zdobywanie partnerów seksualnych jest sposobem na odczucie satysfakcji. Jest to rodzaj jakby zdobycia jakiegokolwiek sukcesu. I to może w jakiś sposób uzależniać. Czasami seks staje się jakby tabletką na stres. Są osoby, które po prostu odreagują w ten sposób napięcia, jakieś, jakiegoś rodzaju kłopoty i trudności. Natomiast po pewnym czasie jakby zwiększająca się ciągle ilość partnerów może powodować różnego rodzaju kłopoty, chociażby zachorowanie na różnego rodzaju choroby, czy też niechciane ciąże. I w konsekwencji często paradoksalnie jakby przysparza więcej stresu niż, niż odprężenia i jest jakby efekt jest przeciwny do zamierzonego. Jednym również z często pojawiających się powodów jednorazowego seksu są różnego rodzaju urazy z dzieciństwa.
To jest molestowanie seksualne, to są różnego rodzaju nadużycia, co powoduje, że osoba w dorosłości poprzez seks w jakiś sposób mści się na płci przeciwnej, czyli wykorzystuje daną osobę, zostawia ją i w taki sposób wyraża w jakiś sposób swoją agresję.